Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 3. W poprzednim odcinku zrobiłem tylko jedną misję. Niestety. Dzisiaj zrobimy 4 odcinki, o. 4. Stój. Muszę ciebie wziąć, Stingeru. Dawaj, dawaj. Rozwalę to przeszkodę. Dobra. Wiem, co to będzie za misja, wiem, o co będzie z niej chodziło, ale nie spoileruję.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the yardies selling it on the street corners. The cartel have a front company, the Kappa Coffee House. They've been selling Spank through the street stalls. We have no choice but to put these drug stands out of operation. Smash them to splinters.
Tak. Budka kawy Kappa. Nie przyszły, nie przyszły. Iście się!
Only way to teach them right from wrong.
Jezu.
So you think that teaching kids at an early age that violence is the solution to problems make them valuable members of our society?
Kappa, kappa, kappa. No i trochę ogarniam tą misję, bo wiem, gdzieś są te już miejscówki w sumie.
Exactly. I knew you'd understand, Lazlow. My daddy used to guitar on me.
Z 5 jest w tym mieście, kilka jest w Shoreside Vale i kilka Portland.
He once hit me so hard my fell out of my shirt. Didn't do me no harm.
Ja wolę rozwalać sobie rakietą. Jeden jest teraz w parku.
And I love it. This is such a great country. I wouldn't be where I am today if my daddy hadn't beaten me.
No tak, wszędzie są teraz. W tych samych miejscach, to dobrze.
What are you talking about? Man, I'm starting to believe that guy about the fluoride in the drinking water. Listen, if there's any sane person left in Liberty City that can hear my
Drugi.
going out across the city. All right, let's go over to this line. Hello, caller, you are on the air. Are you sane?
Kilka jest jeszcze w tym centrum.
Are you a sane caller?
Absolutely, Lazlow.
Media station, just one of 900 radio stations, 300 TV stations, 4 networks, 3 satellites, 10 senators.
No tutaj tak.
Liberty City for 60 years.
DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop rock and pop. It's
Tutaj kolejny, jeszcze będzie jeden. Ja pier... No i ten głupi obiekt mi wszystko zepsuł. A cicho tam. Już się rozwaliłem. Jeszcze jeden. On był gdzieś tu z lewej. A, tutaj jesteś. Okej. Dosięgnie? Ej, nie, no to miało dosięgnąć. Ej, co jest? Teraz. Jakie głupie. Serio? No! What the fuck? No w końcu! Jakie zrypane. Police! Police! Nine. Pojedziemy sobie do Portland. Kiss my ass, okej. To było dziwne. Czekaj, na pewno tutaj? Portland, tak. No teraz tu trzeba szukać. Gdzie jesteście?
Yo, watch the booth. Hey, look, but don't touch.
Coś nie widzę. O, jest tu jeden. Spierniczać!
You're listening to Lips 106.
So, there you go.
Nie wiem, ja nie widzę nigdzie ich. No w końcu. Jest tu jeden. Jak to może nie dosięgnąć? Portland tylko tyle jest? Ale głupie, to nie, to Portland następny raz nie opłaca się jechać. Tylko dwie budki. Pff. No co za pizdy. Spieprzaj. Nie wiem, czy zdążę, no. Jaka zrypana misja. Jak ja dobrze, że nie przypominam sobie, żebym ją robił. O. Teraz Shoreside Well. W najgorszym mieście. Gdzie w ogóle nie ogarniam, gdzie wszystko jest. To muszę rozwalić. Szybko trzeba wyjechać stąd, ale no kurde, to jest powolny wóz. Jest Infernus. Naprawdę, trzeba szybko teraz jechać, żeby zdążyć. O, przynajmniej most nie zamyka się. Mogłem nie mówić tego.
This is Michael
Tam na dole jest jeden, tak.
making sure radio in every town in America sounds exactly the same. Would you like a kitten? Have one delivered. Just log on to petsovernight.com and we'll send you a cute kitten overnight. Pets
You want the chainsaw, gringo?
No, halo.
You move, big man?
Okej. Jeszcze jeden. Co? Naprawdę? Jeszcze oni będą jechać za mną? Jaka misja tempa. Dobra. Szybko trzeba znaleźć kolejne. Bądź blisko, bądź blisko. Halo, znalazłem. Nie zamulaj mi, proszę. O, szybko! Haha. Wow. Nie, ta misja to była w sumie trudna, powiem wam. 10 sekund mi zostało, czy tam nawet 7 sekund. Kurde. O. No to teraz chyba GTA 3 zaczynają się bardzo trudne misje. W sumie to dobrze. Kurz! Ile to jest tych nasranych tych obiektów, no. Dobra, jadę zapisać grę, bo ta misja była trudna. No jedna z trudniejszych, powiem. Jedna z trudniejszych misji. Ej, ale nie zamykaj się teraz, proszę cię. Thug Life, jedziemy. What the fuck? To było bardzo, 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 bardzo dziwne. I ja nie mogę, jesteśmy w tym głupim mieście. No totalny facepalm. Nie wiem, to chyba miasto jest normalnie nawiedzone, że muszę do niego ciągle wracać. Proszę cię, nie frizuj. Uff. No już nienawidzę tego miasta, nienawidzę. Głupie błędy, głupie błędy. No i znowu się zamyka. Nie, ja teraz muszę poczekać, bo jak i tak wjadę, to i tak mnie wywali w kosmos i spadnę. Szybciej.
No, w końcu. Dobra. Jak zawsze tutaj sobie spadam. O. No i czego? Kurde, byłoby tak ładnie by wyszło, ale nie. Musiałem oczywiście na dachu wylądować. Trochę szkoda, że straciłem te rakiety, no. Nie, tylko nie ta głupia pogoda, przez którą nigdy nic nie widać. Muszę kupić bronię. Tylko pytanie, gdzie to było. Ech, nic tu nie widzę. Dobra, to Infernus. To weźmy sobie Infernusa, nim pojedźmy.
Your attention, please.
Read our lips. The best commercials and pop drugs in between.
I don't need to see any ID. You look trustworthy.
Starczy tyle. Wjeżdżamy w Thug Life. Dobra.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Give it a quick prod.
Oh, what is that gooey yellow stuff? Oh, hey, babe!
My handyman.
I was bored, so I came over to keep Asuka company.
She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in 2 hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. Collect the cargo from the debris and stash it.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Now try the chili oil.
O Jezu. Trzeba zestrzelić ten o, ja nie mam rakiet. Będzie trudno. Chyba dobrze jadę. Tak. Jest tutaj ta łódź. Wow, co to było? No i 40 kamizelki straciłem. Eee! No ja nie mam czym go zastrzelić. Snajperką nie. A, dobra, już dają mi wyrzutnie. 5! O Boże. Trzeba było zostawić sobie te rakiety. Trzeba było sobie zostawić te rakiety, niestety. Co? A, dobra. Co oni tu robią? Halo! Dobrze, ale... Rzutnie rakiet, tak? Halo. Gdzie jest samolot? Gdzie on jest? Ja go nie widzę. To będzie w sumie trudne. Mam tylko 5 prób. No to będę musiał czekać sobie chyba jeszcze minutę. Ale zastanawiam się, co tam robi ten Kolumbijczyk. No, jak to zrobić?
Zaraz będzie płynąć. Znaczy, oj, co? Płynąć? Jezu, lecieć, jaki fail. What a fail, what a shot. What a fail, what a shot, what a fail, what a shot. No gdzie on jest? Halo. Halo, panie samolot, gdzie on jest? O, leci! What the fuck? Udało się! Ło, ale ja jestem pro, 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 pro. Dobra. Zbieramy pakunki. Dobra, tak. Halo. A? Tak. A co z tym mam ostatnim zrobić? Halo. Ale ty do mnie nie strzelaj, debilu tępy. Ty mendo. No ty idio! Ja nie mogę, znowu to się stało. Ty mendo. No what the fuck? Jaka ta gra jest zbugowana! Uwaga ludzie, podejście numer tysięczne. Ach, to z tą misją normalnie, no. Już nie wytrzymam z tą misją już, no. Albo jakiś błąd będzie, że... Kurde, jak z katapulty mi wyskoczy ten Cloud i wywali już oczywiście do wody. Albo jeszcze coś innego i pewnie znowu misja będzie nieudana, bo znowu pewnie wpadnę jakoś dziwnie do wody. Ja nie mogę. Albo po prostu jak walnę ten helikopter, to aż też łódź musi też rozwalić się. Dlaczego nie? Zapewne i znowu tutaj się wywalę do wody. No bo to są takie głupie błędy, że ta postać sama musi wejść do wody. I no i koniec oczywiście. I jak ja mam tu po prostu wyjść? Zrobię tak. No fajnie, i teraz muszę tak przebiec wzdłuż, zaraz będzie mi tak strzelać. Kurde, mędy to są. Stój, stój, stój.
Dobra. What the fuck? Co to jest? Okej, ucieczka przed policją. What the fuck? Co oni robią? Dobra, nieważne. Ta misja ma się teraz udać. Bo jak nie, to bardzo, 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 bardzo się wkurzę. Ale powinna się wreszcie udać. Po trzech failach ma być udana. No nie mam sił do zrobienia jeszcze jednej misji, ale dobra, zrobię. Dobra.
So I'm sitting here reading the Liberty Tree,
Okej. Jest udana już.
and it says in nearby Carcer City,
<laughs> Chora ta misja. Więc jak ktoś teraz gra w GTA 3 albo ma zamiar nagrać, przestrzegam tej misji, bo ona jest taka chora, że pomęczycie się z nią, no, mniej niż godzinę, może z 30 minut, ale ona jest totalnie chora.
Police Chief Gary Schaefer was cleared of corruption charges. Let's hope those missing witnesses turn up safe and sound.
Whips 106.
We've got a new friend for everyone.
Wait! Co? Nie, nie, nie mówcie, że to już zaraz będzie koniec GTA 3. 500 dolarów, 500 dolarów. Oh my fucking god. Bez jaj. To chyba koniec będzie już. O nie, koniec zaraz serii GTA 3. Czemu ja tak szybko skończyłem? W sumie nie dziwię się, że teraz to takie trudne misje, skoro to już koniec prawie gry, ale to będziemy musieli robić u Donalda. Więc tymczasem ja was żegnam się z wami, zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się niebawem. I nie wiem, czy to będzie ostatni odcinek już. Kto wie. Zapraszam was też na fanpage'a, który coś tam się dzieje, ale no mało osób jest.